Dlatego wstaję o 5:53. Już rozumiecie? Chcecie wstawać rano, mieć większy, dłuższy dzień swojej trzeźwości. To takie wystarczy coś. Wystarczy, nie wystarczy, ale słuchajcie, następnym takim etapem, jednym z etapów twojego trzeźwienia to jest taka odpowiedzialność. Teraz zobaczcie, no tu nie ma świątek, piątek, zimno, ciepło, pada słoneczko, musisz wstać o tej 6, chcesz w sumie, nie musisz, nic nie musisz, ale chcesz wstać nieraz 5 rano, żeby wyjść z tymi dwoma małymi na spacer, ponieważ jesteś odpowiedzialny. I teraz trzeźwość powoduje to, że